Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak co miesiąc wysyłamy wasze karty do gradingu do PSA. Z góry chciałbym wszystkim wam podziękować, co wybrali właśnie nas jako pośredników wysyłki waszych drogocennych kart do Stanów Zjednoczonych, do PSA. Klasycznie muszę to powiedzieć, ale z miesiąca na miesiąc wolumen kart, który wysyłamy, jest coraz większy, co nas oczywiście bardzo cieszy. Jeszcze raz dziękujemy wam bardzo. Zanim jednak zaczniemy, krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, pamiętajcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. Aha, jeszcze bardzo jedna ważna kwestia. Część z was może o tym nie wiedzieć, może przeoczyliście ostatni filmik, który miał premierę w tym tygodniu, ale jesteśmy od teraz jedyną firmą, która zajmuje się również wysyłką kart do Becketu. Tak więc nie tylko PSA, moi drodzy, ale również i BGS. Nie przedłużajmy, ponieważ mamy sporą część kart do obejrzenia. Let's go! Kart, których nam wysłaliście w tym miesiącu, to aż 88 sztuk. Naprawdę rekordowo w porównaniu do ostatnich 2-3 miesięcy. Widać, że zainteresowanie jest coraz większe, co nas oczywiście bardzo, bardzo cieszy. A więc zaczynamy, ponieważ tak jak mówię, tych kart jest sporo, trzeba będzie troszkę przyspieszyć nasze tempo. Pierwszą osobą jest Michał P., który wysłał nam 3 karty, między innymi ten Charizard razy raz oraz dwa oraz mamy Shining Magikarpa z dodatku Celebrations. Kolejną osobą jest Kerel. Kerel wysłał nam tutaj jedną kartę, jest to Erika's Invitation jako SARK, dodatek 151 oraz mamy również jeszcze kolejne zamówienie od Kerela, przeoczyłem je, jest to karta Iono, którą wydropiliśmy z naszych box breaków z dodatku Clay Burst. Kolejną osobą jest Łukasz P., który wysłał nam taką oto kartę Poppy. O ile się nie mylę, wydropiliśmy ją również z naszych breaków i o ile nie mylę się, jest to Shadow, tak więc buziaczki dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Kolejną osobą jest Daniel, który wydropił z naszych Pokémon Mystery Packów takiego oto Umbreona V. Karty, które zobaczycie w czerwcowym send-offie, to są absolutne bangery i część z nich oczywiście właśnie wydropiliśmy z naszych Poké Mystery Packów.
Kolejną osobą jest Otwin. Otwin wysłał nam Biankę, którą wyciągnął u siebie na shortach, więc moje gratulacje. Kolejną osobą jest Mateusz G, który wysłał nam Charizarda z dodatku Paldean Fates. Kolejną osobą jest Bartrix, który wysłał nam Raikou V z dodatku Crown Zenith. Jeżeli również chciałbyś gradować swoje karty w PSA bądź w Becketcie, to możesz skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziesz na dole w opisie pod filmikiem. A teraz mamy Jakuba, który wydropił u nas na breaku Alt Arta z Memorial Collection z One Piece. Druga najdroższa karta z tego dodatku, również moje gratulacje, żeby ci wróciła jako dyszka. Teraz wchodzimy do zamówienia Banego. Bani wysłał w tym miesiącu bardzo sporą ilość kart, więc przejrzymy szybciutko. Mamy Pikacha, jest i Hisuiański Samurott, bardzo dużo kart z dodatku Crown Zenith, tak jak będziecie zaraz widzieć, oraz Umbreon VMAX, którego właśnie wydropiliśmy na moim urodzinowym breaku z Poke Mystery Packów. Co za evencik, moi drodzy, co to był za evencik. Mamy kolejną kartę, jest to Mew VMAX z dodatku Fusion Strike, Skeledirge EX, Latias, również Crown Zenith oraz mamy tutaj dwie złote karty z V-Star Universe. Są to karty, które, tak jak mówię, w większości wydropiliśmy u nas na naszych box breakach, więc nie ma tutaj małych rzeczy, które się dzieją. U nas dzieją się tylko same grube rzeczy na tych breakach. Serdecznie Was oczywiście zapraszamy. Stałe dni, w których streamujemy, to środa, piątek i zazwyczaj jeszcze sobota. Następnie mamy Magikarpa. Tutaj udało nam się tego pięknego karpia wyłowić. Kolejną kartą jest Iono. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do zamówienia Wawro. Mamy tutaj Blastoise'a EX oraz jest Tyranitar V jako Alt Art z dodatku Battle Styles. Kolejną osobą jest Fran, który wysłał nam 4 karty. Mamy Raging Bolt EX, droga karta z dodatku Temporal Forces, więc trzymam kciuki, aby wróciła jako dyszka. To samo tyczy się oczywiście tego pięknego Charizarda EX z dodatku Paldean Fates. Mamy Gastly jako Illustration Rare'ka. Moi drodzy, to będzie kolejny banger, jeżeli chodzi o Illustration Rare'ki z ery Scarlet and Violet. Czuję, że ten Gastly pójdzie tym samym krokiem, jakim poszedł właśnie w chwili obecnej Groudon z Paradox Rift, Magikarp z Paldea Evolved, czy Śpiący Raichu właśnie z tego samego dodatku. Oraz mamy Charizarda V jako Alt Arcik z dodatku Brilliant Stars. Kolejną osobą jest Vegeta, w tym miesiącu z jedną kartą, jest to Giratina V-Star. Piękny dropik, moje gratulacje.
Oraz mamy Dominika, który wysłał nam kartę mangi. Jest to karta Sabo z One Piece. Kolejną osobą jest Janusz. Janusz wysłał nam naprawdę absolutne bangery. Sami zobaczcie zresztą. Mamy Lily z ery Sun and Moon oraz Lusamine. Dwie piękne trenerki waifu. Mamy tutaj Charizarda GX. Niestety ma tutaj, tak jak widzicie, jest lekko uszkodzony. Nie zmienia to faktu, że karta ta nie ma zbyt wielkiej populacji, więc nadal warto takie karty gradować. Kolejną kartą jest piękna ilustracja Arceusa, Dialgi oraz Palki GX. Jest i Marshadow oraz Machamp GX. Teraz mamy kartę promocyjną, jest to Black Star Promo, Umbreon oraz Darkrai GX, Espeon oraz Deoxys GX. Dużo kart z ery Sun and Moon, jak sami widzicie. Reshiram oraz Charizard GX, również Black Star Promo. Mamy tutaj Mew V, jest to Alt Arcik z dodatku Fusion Strike. Absolutny banger, a jest nim Giratina V, również dodatek Lost Origin. Black Star Promo, jakim jest Armored Mewtwo. Karta Perrin z Maskarady. To samo również z Greninja EX, również Maskarada. A teraz przechodzimy do zamówienia Mirosława, który wysłał nam Eevee. Jest to Illustration Rareka, pardonsik, ARK, Alt Rareka. Mamy Starmie V z dodatku, o ile się nie mylę, to był chyba Astral Radiance, chyba tak, chyba Astral Radiance to był. Oraz mamy Origin Form Palkie V-Star. Tych kart z Crown Zenith naprawdę sporo otwieraliśmy w ostatnim czasie. Kolejną osobą jest Adrian, który wysłał nam trzy karty razem z Olą. Tak, to jest nasz kochany i szanowany Swagger. Między innymi mamy tutaj Carmine. Razy raz, razy dwa. Oraz mamy Miriam z base setu z Scarlet and Violet. A teraz przechodzimy do ogromnego drugiego zamówienia Banego. Zaczynamy od kart z Crown Zenith. Mamy Arceusa razy raz, razy dwa Razy 3. Jest i Giratina V-Star, no bo oczywiście jakby mogło jej zabraknąć. Oraz mamy Palkię, również ten sam dodatek. Następnie mamy dwie karty Glaceona V-Star. Jest i Karp, którego również wyłowiliśmy. Aerodactyl V z dodatku Lost Origin. Squirtle, japońskie 151. Charmeleon. Bulbasaur. Pikachu z trenerem Red, ulubiony trener wszystkich nas obecnych. Piękna ilustracja. Greninja EX. Celebrations oczywiście też nie może zabraknąć. Mamy tutaj Umbreona Gold Star, Mewtwo V-Star, również Crown Zenith, Śpiący Raichu, dodatek Paldea Evolved, powrót do 151. Znowu mamy tutaj startery, Wartortle oraz dwa Blastoise'y, Ivysaur z cebulą na grzbiecie. Mamy Charmandera, Pikachu jako Secret Rare'ki. Zaraz, zaraz będzie ich więcej. Mamy Charizarda, którego wydropiliśmy również Celebrations. Mamy Alakazama EX 151. Kolejny Bulbasaur. Sami widzicie po prostu karty, które Bani wydropił ostatnio na naszych breakach. To jest całkiem, całkiem pokaźna ilość. Więcej Pikachu'ów. Oraz mamy na zakończenie tutaj jednego śpiącego Raichu, drugiego śpiącego Raichu i Bangera, którego wyciągnęliśmy z naszego japońskiego Poké Mystery Packa, a jest nim Charizard z dodatku Ruler of the Black Flame. To by było na tyle w dzisiejszym send-offie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.